Witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z rozdaniem, obiecanym rozdaniem. I aby nie przedłużać, przechodzimy do zasad rozdania. Ja będę posiłkowała się troszeczkę swoją kartką, na której mam rozpisane, ale Wy również pod filmikiem będziecie mieli podane, jakie są zasady rozdania. Po pierwsze oczywiście, i to chyba nikogo nie dziwi, należy być moim subskrybentem i tym razem będą troszeczkę zmienione tutaj jak gdyby zasady, ponieważ ja będę sprawdzała, czy dana osoba rzeczywiście subskrybuje mój kanał. Do tej pory nie sprawdzałam, chociaż w większości osób, które wygrywały, wiem, że mnie subskrybują i nie musiałam tego robić. Ale z racji z tego, że coraz więcej pojawia się osób takich, wiecie, które przychodzą tylko dla rozdania, jeżeli nic nie wygrają, to po prostu ta subskrypcja odchodzi, a to nie na tym rzecz polega, bo można subskrybować, subskrybować kanał cały czas, nawet jeżeli mm, się nie wygra, prawda? I będę mm, sprawdzała e, również aktywność danej osoby na kanale, na moim kanale. E, tu nie chodzi o to, że pod każdym filmikiem ma wypisywać, nie wiem, wielkie, długie komentarze i w ogóle, ale gdzieś tam ta aktywność aby była. Mm, także to będzie sprawdzane i jeżeli ktoś już tego nie będzie mógł spełnić, no to no niestety nic na to nie poradzę. Kolejny to w komentarzu należy wpisać biorę udział, swoje imię oraz miejscowość, z której pochodzicie. Mm, rozdanie trwa od dzisiaj, czyli od dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od środy do y, przyszłego piątku. Losowanie zwycięzcy, ponieważ będzie to jedna nagroda. Ym, losowanie będzie ósmego lutego, jest to sobota, albo dziewiątego, w zależności też jak mi to czasowo wyjdzie, ale na pewno w weekend pojawi się ym, wynik losowania. Oczywiście będzie losowanie komputerowe, tak jak do tej pory. Zwycięzca będzie miał czas do dziesiątego lutego, aby się do mnie odezwać mailowo bądź na Instagramie. Wszelkie kontakty do mnie są podane w informacjach na moim kanale. E, oczywiście, jeżeli losowanie miałoby się odbyć w niedzielę, to osoba, która wygra, ma czas do wtorku. Jeżeli w sobotę, to ma czas do poniedziałku i to tak by się przekładało. I teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, co będzie w, do wygrania, nie ma tego dużo, ale wydaje mi się, że nawet <clears throat> drobne jakieś prezenty fajnie jest wygrać. Pierwszą rzeczą, którą, która znajdzie się w rozdaniu, jest to maseczka kolagenowa na usta. Ja ją już miałam kilkakrotnie.
Może nie robi jakiegoś specjalnego wow, ale przynajmniej będzie można się troszeczkę pobawić i e, sprawić sobie trochę frajdy. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, ja sobie będę odkładała, jest taki worek. Jest to worek, który, ja mam takich kilka woreczków na warzywa, owoce, jak idę do sklepu. Oczywiście, jeżeli nie zapomnę ich wziąć. Kolejną rzeczą, <clears throat> kolejną rzeczą, coś mnie zaczyna kaszel brać. Kolejną rzeczą będzie to taki wafelek na kubek, aby osłodzić sobie troszeczkę te chłodne dni u nas. Rano zaczął padać śnieg, ale widzę, że już chyba troszeczkę się topi i ze śniegu nici, także taki e, na kubeczek wafelek. Kolejne będzie to peeling drobnoziarnisty do twarzy. Kolejną rzeczą, oj, wszystko mi tutaj, słuchajcie, spada, ale damy sobie radę. E, kolejną rzeczą będą to cienie. Będą to cienie do powiek. Kolejną rzeczą, muszę zamknąć, żeby nie... Kolejną rzeczą będzie to taki podróżny zestaw do szycia. Ja takie coś też mam gdzieś w torebce, chociaż muszę już uzupełnić, ponieważ, e, ponieważ już gdzieś tam część została zużyta. Kolejną rzeczą będzie to e, odżywka do włosów. Odżywka do włosów. O. E, z firmy, e, z tego kalendarza adwentowego S P A. E, dlaczego ona jest oczywiście nieotwarta, także tutaj proszę się nie martwić, że ona jest używana czy, czy coś w tym stylu. Po prostu mam dwie inne odżywki, których, które są w trakcie używania i szkoda by było, żeby ten produkt się zmarnował. Dlatego podzielę się nim z Wami. Kolejne będzie to pomadka e, do ust. Kosmia, kosmia, kosmia. Mhm. Tak się światło odbija, dlatego tak nie wiem, jak to pokazać. Kolejną rzeczą będzie taka kosmetyczka. Ona jest tutaj na takim sznureczku. Można to jako portfelik mieć, jako kosmetyczkę.
Jak kto woli, z takimi o cekinami, jak widać. I ostatnią rzeczą będzie taki bryloczek niebieski. Także cóż, moi drodzy, ja Wam życzę wszystkim powodzenia. Trzymam za wszystkich kciuki. Wiadomo, no nie wszyscy mogą wygrać, ale wydaje mi się, że w lutym również będzie jakieś rozdanie. Także zapraszam i zachęcam do subskrypcji kanału, do śledzenia. My widzimy się już w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.